Czujesz się przestraszony? Może przytłoczony codziennymi problemami, smutkiem czy lękiem? Czy kiedykolwiek czułeś, że jedynym sposobem na ucieczkę od tych uczuć jest sięgnięcie po używki? Ale zastanów się na chwilę. Używki to tylko chwilowa ulga, fałszywy lek na twoje problemy. To nie jest prawdziwe rozwiązanie. To tylko maskowanie prawdziwego problemu, a nie jego rozwiązanie. Ale jest dobra wiadomość. Nie musisz być niewolnikiem swoich nałogów ani swoich lęków. Możesz wybrać inny sposób radzenia sobie z trudnościami. Możesz wybrać siłę, odwagę i determinację, by stawić czoła tym wyzwaniom. I tutaj właśnie wchodzi stoicyzm. Stoicyzm to nie tylko starożytna filozofia. To styl życia, sposób myślenia, który może pomóc ci w walce z nałogami. Stoicy, tacy jak Seneka, Marek Aureliusz czy Epiktet, nauczyli nas, jak żyć pełnią życia niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Uczyli nas, że prawdziwa siła nie pochodzi z zewnątrz, ale z wnętrza, z naszego umysłu, naszej woli i naszej determinacji. Więc zamiast uciekać od swoich problemów, zamiast szukać chwilowej ulgi w używkach, zastanów się, co naprawdę chcesz dla siebie. Czy naprawdę chcesz być niewolnikiem swoich nałogów? Czy naprawdę chcesz pozwolić, by te rzeczy kontrolowały twoje życie? Odpowiedź jest prosta. Nie. Nie pozwól, by nałogi definiowały twoje życie. Wybierz stoicyzm jako swój przewodnik. Wybierz życie pełne sensu, celu i pasji. Wybierz życie, w którym jesteś panem swojego losu, a nie niewolnikiem swoich nałogów. Nie bądź słaby. Postaw się przeciwko tym nałogom i pozwól, by stoicyzm stał się twoim przewodnikiem w tej walce, bo przecież zasługujesz na to, by być wolnym. Stoicyzm nie jest jedynie suchą filozofią z dawnych czasów. To praktyczne narzędzie, które może pomóc ci w codziennym życiu, zwłaszcza w walce z nałogami. Ale zanim zastosujesz stoicyzm w praktyce, musisz go zrozumieć. Stoicy wierzyli, że nie mamy kontroli nad tym, co się dzieje wokół nas, ale mamy pełną kontrolę nad tym, jak reagujemy na te wydarzenia. To kluczowy punkt. Twoje reakcje, twoje myśli, twoje uczucia, to wszystko leży w twoich rękach. Nałogi, choć silne, są tylko reakcjami na zewnętrzne bodźce, ale ty masz moc, by zmienić te reakcje. Przyjmijmy na chwilę, że twoim nałogiem jest alkohol. Kiedy czujesz się przytłoczony, sięgasz po drinka, by się uspokoić. Ale co by się stało, gdybyś zamiast tego zastosował stoicką technikę? Gdybyś zamiast sięgnąć po alkohol, zastanowił się nad przyczyną swojego niepokoju? Gdybyś zrozumiał, że to, co czujesz, to tylko chwilowa reakcja, której możesz nie poddać się?
Stoicy nauczyli nas, że możemy trenować nasz umysł, by reagować inaczej. Możemy nauczyć się akceptować to, co jest poza naszą kontrolą i skupić się na tym, co możemy kontrolować. W przypadku nałogów oznacza to zrozumienie, dlaczego sięgamy po używki i pracę nad zmianą tych nawyków. Przykład? Zamiast sięgnąć po drinka, kiedy jesteś zestresowany, spróbuj medytacji, spaceru czy rozmowy z przyjacielem. Znajdź zdrowsze sposoby radzenia sobie ze stresem, które są zgodne z filozofią stoicką. Pamiętaj, że stoicyzm nie mówi, że życie jest łatwe, ale daje ci narzędzia, by radzić sobie z trudnościami w bardziej produktywny i zdrowy sposób. Więc zamiast uciekać od problemów, staw czoła im z odwagą i determinacją stoika. Nałogi w swojej istocie są formą ucieczki. Ucieczki od bólu, niepokoju, samotności czy jakiejkolwiek innej negatywnej emocji, której chcemy uniknąć. Ale zastanówmy się na chwilę, dlaczego tak bardzo chcemy uciekać od tych uczuć? Dlaczego nie możemy po prostu zaakceptować ich jako części ludzkiego doświadczenia? Stoicy wierzyli, że wszystko, co przychodzi nam w życiu, ma swoją przyczynę i cel. Zamiast opierać się trudnym emocjom, powinniśmy je zaakceptować i nauczyć się z nich. Nałogi są jak bandaż na ranę, który zamiast leczyć, jedynie maskuje ból. Stoicyzm uczy nas, że prawdziwa siła leży w konfrontacji z tym bólem, a nie w jego ukrywaniu. Zastanówmy się nad tym, co naprawdę kieruje naszymi nałogami. Czy to strach przed samotnością, czy lęk przed porażką, a może niechęć do konfrontacji z naszymi własnymi słabościami. Stoicyzm daje nam narzędzia do głębokiej introspekcji, pozwalając nam zrozumieć korzenie naszych nałogów. Epiktet, jeden z największych stoickich filozofów, powiedział: nie są to rzeczy, które nas niepokoją, ale nasze opinie na ich temat. Innymi słowy, to nie alkohol, narkotyki czy inne używki są problemem. Problemem jest nasza percepcja i nasze myśli na ich temat. Jeśli zaczniemy traktować nałogi jako coś, co maskuje nasz prawdziwy ból, zamiast jako rozwiązanie, zaczniemy widzieć je w zupełnie innym świetle. W tym segmencie zastanówmy się nad kilkoma kluczowymi pytaniami, które pomogą nam zrozumieć nasze nałogi z perspektywy stoicyzmu. Co naprawdę próbuję ukryć lub unikać, sięgając po używkę? Jakie są prawdziwe przyczyny mojego nałogu? Jakie korzyści przynosi mi mój nałóg? A jakie straty? Czy jestem gotów zmierzyć się z prawdziwym źródłem mojego bólu zamiast uciekać od niego? Pamiętaj, że stoicyzm nie jest o odrzuceniu emocji, ale o ich zrozumieniu i akceptacji. Kiedy zaczniemy patrzeć na nasze nałogi przez pryzmat tej filozofii, zdamy sobie sprawę, że prawdziwa droga do wolności leży w zrozumieniu siebie, a nie w ucieczce. Zrozumienie korzeni naszych nałogów to jedno, ale jak możemy zastosować stoickie nauki, aby je przezwyciężyć? Stoicyzm nie jest jedynie filozofią do kontemplacji, ale praktycznym przewodnikiem do życia.
Oto kilka stoickich technik, które możemy wdrożyć w naszym codziennym życiu, aby stawić czoła i pokonać nasze nałogi. Dziennikowanie. Marcus Aurelius, rzymski cesarz i stoik, był znany z prowadzenia dziennika, w którym zapisywał swoje myśli i refleksje. Zaczynaj każdy dzień od zapisania swoich uczuć, lęków i nadziei. Kiedy zaczynamy rozumieć siebie na głębszym poziomie, stajemy się bardziej świadomi naszych nałogów i tego, co naprawdę nas motywuje. Pytanie, czy to w mojej mocy? Stoicy wierzyli, że powinniśmy skupić się tylko na tym, co jest w naszej kontroli. Zamiast martwić się o to, co się stanie, skup się na tym, co możesz zrobić teraz. Kiedy poczujesz pokusę, zapytaj siebie, czy to w mojej mocy, aby się oprzeć? Medytacja. Stoicy praktykowali formę medytacji, która polegała na refleksji nad dniem, który minął. Każdego wieczoru przemyśl swoje działania, decyzje i uczucia. Zastanów się, gdzie mógłbyś postąpić lepiej i gdzie udało ci się postąpić zgodnie z zasadami stoickimi. Wizualizacja. Wyobraź sobie siebie bez nałogu. Jakie korzyści przyniesie to twojemu życiu? Jak będziesz się czuł? Stoicy często praktykowali wizualizację, aby przygotować się na różne scenariusze i wyzwania. Akceptacja. Zamiast walczyć z uczuciami, które prowadzą do nałogu, naucz się je akceptować. Uczucia są naturalną częścią ludzkiego doświadczenia i nie znikną, jeśli będziemy się przed nimi chować. Akceptując je, dajemy sobie przestrzeń do wzrostu i zmiany. Pamiętaj, że stoicyzm nie jest magicznym rozwiązaniem wszystkich problemów. To narzędzie, które, jeśli będzie stosowane konsekwentnie, może pomóc nam zrozumieć siebie i nasze nałogi, dając nam siłę, aby je przezwyciężyć. Zbliżamy się do końca naszej podróży po stoickim podejściu do przezwyciężania nałogów, ale pamiętaj, że każdy krok, który podjąłeś podczas oglądania tego filmu, jest dowodem na to, że jesteś gotowy do zmiany. Stoicyzm uczy nas, że mamy wewnętrzną moc do kształtowania naszego losu, niezależnie od okoliczności. Zastanów się nad tym, co dzisiaj nauczyłeś się o sobie, jakie są twoje główne przeszkody, jakie stoickie techniki wydają się być najbardziej odpowiednie dla twojej sytuacji, w jaki sposób możesz je wdrożyć w swoim codziennym życiu. Zakończmy słowami Seneki, jednego z największych stoickich filozofów. Nie jest to, co nam się przytrafia, co decyduje o naszym życiu, ale jak reagujemy na to, co nam się przytrafia. Każdy z nas ma wybór. Możemy pozwolić, aby nasze nałogi kontrolowały nas, lub możemy podjąć decyzję, że będziemy panować nad naszym życiem i kierować się ku lepszemu jutru.
Niech ta wiedza będzie Twoim przewodnikiem. Niech Twoja determinacja będzie niezłomna. I pamiętaj, że zawsze jest nadzieja, zawsze jest możliwość zmiany. Teraz jest czas, aby podjąć działanie, zreflektować się nad sobą i zacząć nowy rozdział w swoim życiu. Jesteś silniejszy niż myślisz.